To jest piłeczka. Maja, powiedz piłka.
Da, da.
Tak, piłka. O, to owieczka. Jak robi owieczka, Maju?
B.
Tak właśnie. Owieczka robi B. No, Maju, uczesałam ci włoski, a teraz umyjemy ząbki. Nie masz ich zbyt wiele i są malutkie, ale trzeba już o nie zadbać.
Ma.
Tak, ja jestem mama, a ty jesteś Maja. Powiedz mama.
Ma.
Mama. Maju, posadzę cię teraz na podłodze. Pobawisz się kotkiem, a ja pójdę przypilnować Pawełka i Aleksa. Oni też muszą myć ząbki. Paweł, Aleks, chodźcie umyć zęby.
O nie, bawimy się.
Wiecie, że musicie. Zabawa nie zając nie ucieknie.
Ma.
Maja, skarbie, co się stało?
Maju, nie chcesz się bawić kotkiem?
Przyjdziesz na chwilkę do Mai?
Dobrze, już idę.
Chłopcy muszą umyć zęby.
Pobawisz się z tatusiem, Maju? Pobawimy się w chowanego. Tatuś się schowa. Gdzie tata?
Ta.
A tutaj.
Ta.
Gdzie tata? Tutaj.
Ta.
Ui, teraz Maja lata. Maja, powiedz tata.
Ma. Ta.
Tata.
Ma. Ta. Tata! My też chcemy się pobawić.
O, wy urwisy.
Cudownie, zajęli się sobą. Może uda mi się szybko posprzątać kuchnię.
O, spójrzcie, jak wysoko jest Pawełek. Zaraz, a gdzie się podziała Maja? Maja! O, tutaj jesteś. O nie, to papier toaletowy. Maju, nie wolno się tym bawić. Lepiej zwinimy go z powrotem. A teraz zejdziemy na dół i zobaczymy, co robi mama.
I co? Pobawiliście się z tatą?
Tak, super było.
Poczta przyszła. Jakaś widokówka z latarnią morską. Zobacz, Pawełku. O, jaka śliczna.
To na pewno pocztówka z wakacji od Ani i Lenki. Pozdrowienia dla wszystkich z nadmorza północnego. Pogoda jest wspaniała, lecz woda w morzu bardzo zimna. Miło spędzamy tu czas. Bawimy się na plaży, chodzimy na spacery i na basen. Lenka pierwszy raz w życiu skoczyła do wody z wieży. Do zobaczenia wkrótce. Ania, Lenka, Nikola i Michał. Ale śliczna pocztówka.
Ja też chcę iść na basen. U nas na basenie też jest bardzo fajnie.
Tak, ale basen publiczny w mieście Playmobil będzie otwarty dopiero w przyszłym tygodniu.
O, ale szkoda.
Nakarmiłaś już dzisiaj koty Hauserów?
Nie, ale zaraz to zrobię. Chłopcy, idziecie ze mną?
Tak!
Maja chyba też chce iść.
Mamo, mogę jechać autkiem?
Pewnie, że tak.
Ja też chcę. Zaparkujmy tutaj.
O, Niki już się przyszła przywitać. Tak, Maju, to jest kotek. Ma na imię Niki. Chcesz nakarmić kotka? No, Niki, tu masz jedzonko. Naleję ci jeszcze świeżej wody do miseczki.
Mamo, idziemy poszukać łatki w ogrodzie.
Dobrze, ale zostańcie w ogrodzie i nie oddalajcie się.
Dobrze, mamo! Łatka, łatka! O, jest tutaj. Łatka, idź do domu. Masz tam jedzenie. Ale teraz mamy brudne auta. Musimy je umyć. Tak, trzeba je zawieźć do myjni. Tak, umyjemy je.
Łatka powinna tu zaraz przyjść. Nie możemy jej zostawić jedzenia w ogrodzie, bo koty sąsiadów wszystko jej zjedzą. Łatka, Łatka. O, tu jesteś. No chodź. A gdzie się podzieli Pawełek i Aleks? Mieli się nie oddalać z ogrodu. Paweł, Aleks. O rety, gdzie oni mogą być?
A to!
Co wy wyprawiacie?
Myjemy auta. Maja coś powiedziała. Auto!
O tak, cudownie, auto! W życiu bym nie pomyślała, że takie będzie twoje pierwsze słowo. Ale jak się ma dwóch starszych braci, to nie ma co się dziwić.
Auto! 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 Auto!
A czy wy wiecie, jakie było wasze pierwsze słowo? Jeśli podobał wam się filmik, dajcie kciuki w górę. Będzie nam bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie też nasz kanał. Mam nadzieję, że wkrótce się znów zobaczymy. Pa, pa!